Witam wszystkich, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, czasem bywa tak, że jak dzwoni telefon i poznajecie numer, to wiecie, że nic dobrego z tego nie wyjdzie. Zwłaszcza jak na przykład odbieracie telefon i znacie bardzo dobrze ten numer, bo kilka dni wcześniej wydaliście na przykład auto po grubym remoncie i wiecie, że to ten klient dzwoni i wiecie też, że na pewno nie dzwoni podziękować i powiedzieć, że jest bardzo dobrze. No właśnie. Tak było tym razem. Słuchajcie, zadzwonił klient i powiedział, że Kia się zepsuła. To mi się nogi ugięły. No ale do rzeczy. Ale to nie ta Kia, chociaż od tego samego klienta. To jest druga kijanka z domu, że tak powiem. I to jest Ceed 1.6 chyba CRDI. No i problem jest z ładowaniem. Alternator już na stole. Alternator jest firmy Valeo. I stało się tak po prostu, że tak o, już. Po prostu zaświeciło się ładowanie i cała historia. Alternator bardzo prosto się demontuje, dwie śruby i wychodzi dołem obok półosi napędowej z prawej strony, więc jakby nic tutaj ciekawego bym Wam nie pokazał, wyciągając ten alternator, nagrywając o tym jakikolwiek materiał, ale otworzymy go i zobaczymy, co się zepsuło. Czy standardowo skończyły się szczotki i ślizg, czy coś jeszcze. Zabieram się za rozkręcanie tego alternatora. Pierwsze co oczywiście po ściągnięciu już osłony, to musimy sobie tutaj te odczepy rozgiąć, rozłączyć. Jak ja to robię? No, używam najczęściej takich przecinaczek i po prostu pomiędzy te blaszki zaciskam. Te blaszki najczęściej tutaj na zgrzewie puszczają na dwie strony i później wystarczy delikatnie pchnąć. Ta cyna fabrycznie tutaj, jak to nie było jeszcze nigdy lutowane, to tutaj nie ma tego dużo i to jak ten zgrzew, ten dziubek rozetniemy, to to się już nie trzyma tak jakoś bardzo mocno. Oczywiście nie zawsze tak jest, bo często jest tak też, że zgrzane jest na tyle solidnie, że nie ma jak tego rozdzielić i no, trzeba to przeciąć najzwyczajniej, zostawić sobie tylko tyle, żeby później można było to przylutować, żeby nie walczyć z tym jakoś nadmiernie i nie urwać przy mostku tutaj tych odczepów, no bo wtedy to już będzie pozamiatane. No i w zasadzie to tyle. Ja sobie robię jeszcze tutaj na obudowie zawsze jakąś kreskę, o w ten sposób, żebyśmy widzieli, <clears throat> jak ta obudowa do siebie tak idealnie przylega. Nie będę tego piaskował, bo to nie jest regeneracja wysokich lotów, że tak powiem, że to będę lakierował, piaskował. Będzie to wyczyszczone szczotką, ewentualnie drucianą i wstawione te elementy, które trzeba wstawić, czyli jak widzimy tutaj pierścień ślizgowy wirnika, szczotki, łożyska, taki standardowy zestaw. Szczotki Wam pokażę, a zresztą chyba ostatnio robiłem taki Valeo alternator, od czego tam było? Od Nissana jakiegoś. No, szczotki mamy już no zero, skończyły się. Dobra, teraz te cztery śruby dookoła na klucz ósemkę rozbieramy, ściągamy górną pokrywę. Będziemy mieli dostęp do pierścienia, do łożyska. Dolną część to już sobie rozbierzemy później. Ja Wam tylko pokażę jeszcze, jak ściągniemy tą górną pokrywę, na co trzeba uważać przy tym pierścieniu. Już plac, żeby podejść ściągaczem, ściągnąć sobie oczywiście na samym początku łożysko i później zajmiemy się z demontażem tego pierścienia. Tam niestety trzeba będzie użyć siły brutalnej, ale bez przesady. I teraz tak, jak widzicie, tutaj mamy wypusty odczepy z wirnika podłączone do dwóch pierścieni i one są zalane takim klejem. To trzeba delikatnie, ale brutalnie rozkuć, po prostu pokruszyć sobie ten klej, dostać się tutaj jak najbliżej tego przewodu. No tego musimy się pozbyć na tyle, żeby można było ten przewód odciąć, ale na tyle delikatnie, żeby ten przewód na przykład nie urwał nam się, bo on jest tutaj przeciągnięty, no, z uzwojenia wyciągnięty jest tutaj w tym miejscu. No i gdyby nam się urwał gdzieś tam dalej i nie było jak później przylutować tutaj do pierścienia, no to się robią schodki, więc trzeba na to uważać, żeby nie szarpnąć, nie pociągnąć, pomalutku, delikatnie ten klej rozkuć, a jest bardzo twardy. Często jest tak, że to jest zalewane dookoła. Tutaj akurat już jest taka oszczędność i tylko takie dwa kleksy są zrobione. No i później, jak już pierścień zamontuje się nowy, to ja tak samo takim dwuskładnikowym klejem po przylutowaniu tego zabezpieczam. Kiedyś nie zabezpieczyłem i po prostu pękło tutaj dalej na lutowaniu. Po niedługim czasie, no i musiałem poprawiać, więc od tamtego czasu już pamiętam, że trzeba to zalać. Zostawić oczywiście do wyschnięcia całkowitego utwardzenia, bo <clears throat> gdybyśmy taki klej świeży na auto zamontowali alternator z takim klejem i uruchomili silnik, no to siła odśrodkowa rozrzuci ten klej i on będzie wszędzie, ale na pewno nie tutaj.
I tak wygląda wirnik po wydziubaniu tej masy, tego kleju. Samego procesu dziubania to Wam oszczędziłem. Raz, że to tajemnica zawodowa, a drugie to proces bardzo brutalny i w trosce, wiecie, o Wasze zdrowie psychiczne nie będę Was takim czymś obciążał. A teraz wystarczy tylko sobie zeszlifować tutaj te pierścienie na szlifierce, zwykle na kamieniu, takim do ostrzenia. Tylko nie do samego końca, nie do samej ośki wirnika, bo nie ma takiej potrzeby. Delikatnie, tak żeby przepiłować tutaj tą miedź. I wystarczy po prostu nam tyle, bo później ten plastik już pęknie, rozłupiemy sobie go jakimiś kombinerkami i ściągniemy. To jest dość mocno naciskane, bo to jest, wiecie, wciskane na prasie, więc no to po dobroci tak nam nie zejdzie. Kiedyś to jeszcze bawiłem się na przykład, że podgrzewałem to jakąś na przykład indukcją i ten plastik schodził, ale ten plastik się przyklejał później do tego wałka. Trzeba było to czyścić, szlifować później. Dużo zabawy z tym schodziło, więc robię to tak, że szlifierka, tniemy to i schodzi już samo. Skoro zebrane na czynniki pierwsze, jutro będą graty, to będziemy wszystko składać. Dzisiaj nawet nie rozlutowałem tych końcówek, bo szkoda nagrzewać do tego lutownicy. Będziemy wszystko, jak będą graty, składać do kupy. A jak nowy pierścień mamy już na miejscu, przylutowany, to idziemy teraz z wirnikiem na tokarkę. Zabielamy pierścień ślizgowy, bo przy wciskaniu różnie bywa. On sam z siebie może niekoniecznie być idealny, więc tak żeby zminimalizować później bicie tutaj na szczotkach, co by nam znowu się coś nie wykrzaczyło. No i będziemy zalewać tutaj klejem te moje wspaniałe luty i pozostawimy sobie to, żeby no, ten klej miał czas związać. O i teraz klej zostawiamy do wyschnięcia. Ten klej zazwyczaj występuje w dwóch wariantach, takim szybko schnącym, gdzie po powiedzmy tam około godzinie już mamy takie początkowe utwardzenie wstępne i możemy go już tam coś z nim robić, tak? Czyli na przykład bez obawy o to, że spłynie, czy tam rozchlapie go wirnik, już go używać. Natomiast ten chyba wiąże 2 czy 3 godziny, no akurat taki mam, więc takim się posiłkuję. No i ważne, żeby przy wyborze tego lepiszcza tutaj nie był czasem przewodnikiem, bo by nam zwarcie zrobił na wirniku i by był problem. No i zostawiamy to teraz do wyschnięcia i później będzie dalsza część. Jak mamy już szczotki wlutowane nowe, to sobie ten kapturek, nie wiem czy przybliży, tak, Tak przesuwamy, żeby nam się otwory nie pokrywały z otworami szczotek, żeby nam po prostu te szczotki zablokowało na wciśniętym. Kurczę, nie chcę wyostrzyć. O, tak może będzie widać. Jakbyśmy teraz szczotki wystawili, to nie założymy tutaj na pierścień ślizgowy, bo tutaj z tej strony nie ma żadnej możliwości, żeby te szczotki wcisnąć. Czasem jest tutaj otwór i w szczotkach też jest taki otwór montażowy i taki pręcik, jakiś drucik, jak się wsunie, to szczotki możemy sobie zablokować, ale tutaj nie ma w szczotkach i ten otwór, który tutaj widzicie, to nie jest w ogóle od tego. Także tak, taka uwaga. No i co? Zakładamy teraz sobie regulator. Grzeje się lutownica, zaraz będę lutował te odczepy z uzwojenia i w zasadzie to tyle. Sam koniec, jak już mamy wszystko polutowane, to nie zapomnijmy dopchnąć tego kapturka, tak żeby szczotki nam wyskoczyły, sprężyny je wypchną. No w przeciwnym razie byłby problem. Alternator na swoim miejscu, pasek na swoim miejscu. Myślę, że można startować. I na zakończenie chciałem tylko powiedzieć, że akumulator zawsze po takich usterkach z alternatorem, kiedy auto jeszcze dojedzie, ale już jest i jeszcze często odpala, ale ten akumulator został wyładowany w jakimś stopniu. No, naładujmy ten akumulator do pełna. Na pewno ten alternator nie będzie obciążony i nie zostawiajmy go na pastwę alternatora. Myślę, że może być. Nie jest źle. Zabrałem się za naprawę pompki chłodziwa. Od piły oczywiście, a tam łapówkarz główny w firmie. Są, słuchajcie, zgłoszenia, że mój pracownik, tamten osobnik, co obgryza teraz kość, przyjmuje łapówki i to pod moją nieobecność. Także proszę tutaj nie szerzyć korupcji. <laughs> No. Dobra, wracając do tematu. Membrana dziurawa, to już Wam mówiłem kiedyś przy próbie. Kupiłem taką membranę od jakiejś starej Skody, koszt <clears throat> kilkanaście złotych, nie pamiętam, 18, 15, także niedrogo. Troszkę nie pasuje, ale myślę, że coś wyrzeźbimy z tego, bo ten środek będę musiał tego się pozbyć. Zaraz tutaj to zeszlifujemy. Mnie jest potrzebna sama membrana i po prostu nowe otwory sobie według tamtej membrany zrobimy. Jest zapas, jest troszkę większa, także, ale jak to przysłowie głosi, zapas biedy nie czyni, więc lepiej kijek pocienkować, jak go pogrubaścić. Dobra, tyle na razie. Widzimy się za chwilę, jak już to rozpiłuję i będziemy przymierzać co i jak. Naddatek obcięty, wszystko skręcone. A najważniejsze, że nie cieknie. Wygląda jak oryginał.